LeBron James with no regard for human life. Kevin Durant has won. Look at this move from Chris Paul. Kobe, the acrobatic finish, and a chance for a three-point play. Oh, my. Help me, Raptors! Oh, yes, sir!
Podsumowanie siedmiu niedzielnych spotkań w NBA z przerwą na żądanie zaczynamy od wizyty w Los Angeles, gdzie miejscowi Lakers z powracającym po krótkiej absencji Dwightem Howardem podejmowali Cleveland Cavaliers. Gospodarze, którzy przed tym starciem mieli najgorszą od 2007 roku serię sześciu kolejnych porażek, w końcu zatrzymali licznik fatalnych występów, ustawiając sobie mecz już praktycznie w pierwszej kwarcie, w której byli lepsi aż 37-20. O tak wysokim prowadzeniu jeziorowców decydowało przede wszystkim dobre dzielenie się piłką, bo 10 z 13 rzutów opierało się na asystach, w których przodowali Steve Nash i Kobe Bryant. Kanadyjczyk miał ich wtedy 4, a Bryant 5 i Kobe też zaliczył najwięcej punktów, zdobywając ich 12, a oprócz niego do kosza najczęściej trafiał mający 10 oczek Dwight Howard. Dzięki takiej postawie w inauguracyjnej odsłonie Lakers nie oddali już prowadzenia do końca meczu, choć oczywiście miewali jeszcze słabsze momenty, jak na przykład wtedy, kiedy w końcówce drugiej ćwiartki zaliczyli 7 kolejnych strat, ale i tak kibice w Staples Center nie mieli na co narzekać, szczególnie że w najlepszym momencie przewaga ich ulubieńców wynosiła nawet 30 punktów. Ostatecznie różnica między zespołami była o 1/3 mniejsza i jeziorowcy wygrali 113-93, a sześciu graczy gospodarzy miało dwucyfrowe zdobycze, z czego największe Kobe Bryant i Dwight Howard, kolejno 23 i 22 oczka, do których ten drugi dołożył jeszcze 14 zbiórek i tym samym jako jedyny zaliczył double-double.
Basketball in this game. Pau Gasol watching, Kobe Bryant watching. They're taking on the ever-improving Golden State Warriors and Steph in the third quarter now.
Po meczu drużyn z dołu tabeli przenosimy się teraz znacznie wyżej, bo na starcie szóstej i piątej siły konferencji zachodniej, czyli Denver Nuggets kontra Golden State Warriors.
Danilo Gallinari for Trey. He led Denver with 21 points.
Gospodarze, mimo że w stawce zajmują niższe miejsce, to na parkiecie okazali się lepsi od wojowników i niestraszny był im ani życiowy występ Harrisona Barnesa na poziomie 21 punktów, ani świetna dyspozycja gości w rzutach trzypunktowych, którzy trafili z załuku 13 z 24 prób.
Jared Decker the rebound and leads the break on the other end. It's Harrison Barnes going up with the big two-handed throwdown. The rookie at 21 points.
Nuggets woleli grać naturalnie bliżej kosza i potem jak przez trzy kwarty oglądali plecy Warriors, przegrywając 79-87, tak w ostatniej odsłonie przejęli ten mecz.
Even won it at the beginning of the year. This is a shot. Andre Miller grabs the board. He goes to Brewer, lays that one in.
Denver wygrało ostatnią ćwiartkę 37-18, miażdżąc wtedy Golden State w pomalowanym 22-6 i dzięki temu gospodarze okazali się lepsi 116-105, przedłużając tym samym do 5 serii spotkań bez porażki.
The Nuggets shot 15 of 20 in the first quarter. Once again, it's Andre Miller with the ball. This time shoots Kenneth Faried hammers that one. He had 9 points and 10 rebounds, 2 points came the spectacular quarter as LaMarcus Aldridge plays the basket, contact, gets the bucket to go anyhow.
Jeszcze ciekawiej było w innym meczu czołowej ósemki zachodu, w którym lider Oklahoma City Thunder grał na wyjeździe z siódmymi Portland Trail Blazers i w tle sporych emocji mieliśmy 33-punktowe występy Kevina Duranta i LaMarcusa Aldridge'a.
He's Kevin Durant drives the basket, field for 3 points, just like LaMarcus Aldridge.
Ten drugi zresztą rozpoczął pościg gospodarzy, którzy jeszcze na 3,5 minuty przed końcem przegrywali 74-84, Ale potem 4 oczka podkoszowego, a następnie 5 punktów od Nicolasa Batuma sprawiły, że Blazers zaliczyli serię 9-0 i na 22 sekundy przed końcem byli tuż za plecami Thunder.
OKC up by 9. When it started to fall down to They're up by 10, less than 30 seconds to go. Turnover by Kevin Durant. Portland goes the other way. Nicolas Batum with a three. That cuts the lead down to 1. Portland is in this thing.
W takiej sytuacji Portland powinno zatem faulować, ale niespodziewanie goście wyłożyli się sami, tracąc piłkę na własnej połowie i przed gospodarzami otworzyła się szansa na prowadzenie, jednak zamiast tego Batum przestrzelił i zbiórkę zaliczył Kendrick Perkins.
The Thunder inbound the ball and turn it over right about here, but Nicolas Batum, he can't do anything with it. Watch Batum drive in. Kendrick Perkins gets a little piece of it, gets the rebound, and is fouled.
Środkowy Oklahomy został natychmiast sfaulowany i za chwilę trafił tylko jeden z dwóch wolnych, więc to wciąż oznaczało, że Blazers mają szansę chociażby na dogrywkę, ale że rozegrali słabiutką akcję i rzut LaMarcusa Aldridge'a nie doleciał nawet do obręczy, to Rose Garden po raz pierwszy od 9 spotkań została zdobyta, bo Thunder wygrali 87-83.
So Kendrick Perkins helping out the Thunder's cause on that one stand. After Perkins makes one of two from the line, this is LaMarcus Aldridge for the tie. He gets nothing but air. The Thunder get the rebound. Westbrook is going to hit 2 free throws from there, and the Thunder win it by 4. Final score, 87-83. In nearly 7 years, Brook Lopez and company picking up the pace of late.
Za nami dwa spotkania wewnątrz konferencji zachodniej, więc teraz dla odmiany czas na hit po drugiej stronie NBA, gdzie czwarty zespół wschodu, Brooklyn Nets, gościł trzecią w tabeli Indiana Pacers.
Johnson kick out to David West to Thomas first quarter. David West working outside to inside on Reggie Evans and the fade away.
Obie drużyny od dawna nie zaznały smaku porażki i jeszcze na 5,5 minuty przed końcem trzeciej kwarty wydawało się, że to goście odniosą piąte zwycięstwo z rzędu, bo prowadzeni przez trójkę David West, Paul George, Gerald Green wyszli właśnie na największe prowadzenie w meczu 67-55.
Effective. He had 11 of 19 shooting on the day. That's big and Lopez right there. One of the 6 shots on the game. Just moved the other way, and Blazers been right around Aaron Watson played some nice defense there.
Na tym jednak dobre się skończyło, bo o ile jeszcze przed startem decydującej odsłony nic się nie zmieniło, o tyle w ostatniej ćwiartce gospodarze dali popis swoich umiejętności.
15 points, 5 rebounds on the game. Indiana up by 8. Deron Williams looking outside to Joe Johnson just nailed those shots all night long.
Brooklyn zaczął wtedy od 5-minutowej serii 17-2, a w całej czwartej kwarcie był lepszy 28-11 i zadecydowała o tym nie tyle dobra ofensywna forma tercetu Deron Williams, Joe Johnson, Brook Lopez, co fatalna skuteczność ich rywali.
Three-pointer there. The one at the beginning of the year. Williams to Brook Lopez on this one again. Lopez opening the corner, extending that range and extending that defense, opening up the middle for more of those Nets players, but Joe Johnson goes outside for the three-pointer area.
Pacers, którzy wcześniej bez problemu trafiali nawet połowę swoich rzutów, w ostatniej części meczu spudłowali aż 19 z 22 oddanych prób z gry i to sprawiło, że Nets mogli cieszyć się z szóstej kolejnej wygranej, tym razem 97-86.
Again, 20 points on the game, 77-7. Brooklyn in front by a single. Later, C.J. Watson up to Lopez, who slammed.
Druga drużyna z Nowego Jorku, czyli Knicks, przerwała natomiast serię trzech porażek z rzędu, zatrzymując u siebie niepokonanych od czterech spotkań New Orleans Hornets.
Nice bounce pass. Running the floor.
Kluczem do sukcesu była druga kwarta, w której szalał Carmelo Anthony, bo lider gospodarzy po tym jak na dzień dobry spudłował 7 z 8 rzutów z gry, tak w kolejnej odsłonie trafił 6 z 9 prób i zdobył 18 punktów, a Knicks z nawiązką odrobili 5-punktową stratę z pierwszej ćwiartki, będąc w drugiej części meczu lepsi aż o 15 oczek, co przełożyło się na prowadzenie do przerwy 49-41.
Now, Carmelo Anthony started the game 1 for 10. In the second quarter, he changed that around a bit. Hoop and arm on that one. Later, Pablo Prigioni over to Melo on the elbow, buries that shot. And then Melo outside for three. 6 of his last 7 shots went down in the half.
Do końca spotkania Nowojorczycy nie opuścili już fotelu kierowcy i pewnie wygrali 100-87, a poza mającym 27 punktów Antonym świetnie zagrał także debiutant Chris Copeland, który po raz trzeci w swojej karierze przekroczył próg 20 oczek, mając ich tym razem dokładnie 22.
He had 20 points in the first quarter for the Knicks to start that one. 2 Copeland three. Pablo Prigioni has 22 points on the Steve Novak outside. Buries the three-pointer. He had 9 on the game. And company looking to extend that run.
Mniej zadowolonych kibiców niż Knicks mieli tego dnia z pewnością Toronto Raptors, choć kanadyjski jedynak świetnie zaczął mecz z Milwaukee Bucks, prowadząc po pierwszej kwarcie 34-16, a Kozły były ogrywane niemalże w pojedynkę przez Jose Calderona, który trafił wtedy 6 z 7 rzutów z gry i miał 15 punktów i 4 asysty.
3 of 4 from distance on the day. Here in the first quarter, and
W kolejnej odsłonie gospodarze jednak kompletnie się pogubili i 67% skuteczność zamienili na ledwie 28 celnych prób z gry, co sprawiło, że ich przewaga stopniała do dwóch oczek, 49-47.
Po przerwie oglądaliśmy już bardziej wyrównany mecz i tak było przynajmniej do momentu, w którym na 4 minuty przed końcem Raptors prowadzili 91-90, bo potem serię 10-0 przeprowadzili Bucks i było już po zawodach, rozstrzygniętych na korzyść gości 107-96. I swoją drogą dla kanadyjskiej drużyny był to 17. mecz w tym sezonie, w którym rywale rzucają im 100 lub więcej punktów i w takich przypadkach Toronto za każdym razem przegrywało.
And a speedy recovery.
Natomiast w ostatnim niedzielnym spotkaniu San Antonio Spurs tylko przez 6 minut miało problemy z Minnesotą Timberwolves, bo goście zaczęli od wyniku 16-7, ale do końca pierwszej kwarty podopieczni Grega Popowicza zdołali odrobić straty i byli lepsi 24-21.
Tim Duncan, reverse rebound outlet to Stephen Jackson finds Tony Parker for the lay-in. Parker 10 of 15 from the field in the game. Larry finds no look in the floater now 6 of 11 from the field. Then Manu crossing over and going Euro step on That's 12 points on the night for Ginobili.
Potem prowadzenie nie zmieniło się już ani razu i wszystko skończyło się na pogromie 106-88, a receptą na zwycięstwo Spurs była gra w pomalowanym, którą pod nieobecność Kevina Love wygrali 54-34, a jedynym zmartwieniem San Antonio było to, że w drugiej kwarcie parkiet z urazem opuścił Manu Ginobili, aczkolwiek nie wiadomo jeszcze, czy jest to coś poważnego.
Third quarter action now. Boris Diaw finds Kawhi Leonard on the jam. Leonard had 9 points in the for Boris Diaw. Tim Duncan makes the jumper. He goes down on this play and will leave the game with a straight left.
To wszystko na dziś, a w kolejnej przerwie na żądanie, jeśli dobrze pójdzie, usłyszymy się w środę.